Co znowu?
Nie jest ci tego szkoda?
Pff, świat jakich pełno.
A spróbuj się nim jeszcze nacieszyć.
Cholera.
Daj spokój, wleczemy się pół dnia.
O ile dobrze pamiętam, to nie ty decydujesz o tempie podróży.
Właśnie, przypomnij mi, bo chyba coś mi umyka. Po co my tu właściwie jesteśmy? Nie możesz tego załatwić jak zawsze?
Coś ci się nie podoba? Tak myślałam. Kus.
Nie spieszyłaś się.
Nie musimy się spieszyć. Zostałeś tylko ty.
To może po prostu poczekamy, aż wykończy mnie promieniowanie. Albo o, skoczę sobie. Bianka?
Czeka na ciebie.